Do Energetycznego Centrum Nauki Kieleckiego Parku Technologicznego wracają kobiety z energią. Na najbliższe spotkanie zapraszamy już drugiego października, tradycyjnie w piątek o godzinie osiemnastej. Będzie to spotkanie, które dotyczyć będzie zdrowia. Będziemy mówić o zdrowym odżywianiu się i tutaj opowie o tym Rafał Tokarczyk, który będzie mówił, w jaki sposób się odżywiać, czego przestrzegać, jakie ma zalecenia. Również będziemy rozmawiać na temat zdrowia fizycznego i tego, w jaki sposób dbać o nasze ciało. Tutaj podpowie Weronika Bekier. Natomiast nie zabraknie również naturalnych kosmetyków, bo panie będą mogły wykonać pod okiem niezastąpionego Grzegorza Sychowskiego naturalne kremy. Na to spotkanie jeszcze raz zapraszamy drugiego października o godzinie osiemnastej, a szczegóły dostępne są na stronie Energetycznego Centrum Nauki w w w kropka e c n kielce kropka p l.